Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytania, które zadawaliście mi na temat masteringu. Zanim przejdę do odpowiedzi, chciałbym ogłosić, że już pierwszego grudnia rusza premiera mojego nowego kursu Mastering Krok po Kroku. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to w opisie pod spodem jest link do wydarzenia na temat tego kursu. Będziecie wszystko wiedzieli na bieżąco. Zaczynajmy. Słyszałem, że zakładając w projekcie takie rzeczy jak na przykład Vintage Warmer, przed masteringiem nie trzeba tego ściągać, bo to takie jakby odjąć pewien proces miksu. Natomiast jest to jakiś limiter. Jakie masz do tego przekonanie? Ściągać, nie ściągać, zależy. Mówi się, że wszystkie procesory dynamiki powinno się ściągać przed masteringiem i nie powinny one prasować niepotrzebnie dynamiki. Ale oczywiście to zależy, bo jeżeli taki procesor dynamiki był załączony na samym początku miksu i miks był wykonywany już z zapiętym takim procesorem dynamiki, no to nie warto go ściągać, bo wtedy zmieni się brzmienie miksu, czyli cała praca pójdzie na marne. Wtedy zostaje taki procesor dynamiki do masteringu. Natomiast jeżeli został on dodany na samym końcu w celu tylko opanowania dynamiki, sklejenia utworu, to lepiej to ściągnąć, bo lepszym rozwiązaniem będzie zastosowanie tego już w masteringu. Przez co nie będziemy niepotrzebnie wiązać rąk dla inżyniera masteringu bądź dla samego siebie. Ale jeżeli taki efekt był dodany na samym końcu miksu w celu uzyskania jakiegoś charakterystycznego brzmienia, bądź jest to jakiś zamierzony efekt artystyczny, no to oczywiście tego nie ściągamy, bo chcemy, żeby to tak brzmiało ostatecznie. Także trzeba samemu podjąć decyzję, czy ściągamy. Jednak w większości przypadków, jeżeli ma to tylko kompresować dynamikę, to w żadnym wypadku nie zostajemy z tymi efektami. Jak rozpoznać ten moment, w którym należy zakończyć miks i zacząć mastering? Czy na słuch wszystko, czy może przy pomocy jakichś wtyczek monitorujących? Wszystkie decyzje powinniśmy opierać na naszym słuchu, jednak jest kilka metod, które pozwoli Wam ocenić, czy miks brzmi już dobrze i czy więcej nie można zrobić. Na pewno najlepszym rozwiązaniem jest posłuchanie tego na kilku odsłuchach, na przykład w samochodzie, na komórce, w laptopie, na monitorach, w kinie domowym. Wtedy będzie wyraźnie słychać, czy rzeczywiście nie podjęliśmy złych decyzji i czy to brzmi już dobrze, czy słychać wszystkie elementy dobrze na każdym innym odsłuchu. Drugi sposób jest to wyjście z pokoju, w którym miksujecie, zamknięcie drzwi bądź lekkie ich uchylenie i słuchanie całego miksu za drzwi. Jeżeli za drzwiami miks będzie brzmiał dobrze, dosyć klarownie, wszystkie instrumenty będzie można usłyszeć dobrze, wokal będzie wyraźny, to znaczy, że jesteście na dobrej drodze do dobrego miksu. Trzecie rozwiązanie jest to posłuchanie miksu w mono. Jeżeli mono zabrzmi dobrze, to szerszy miks stereo powinien zabrzmieć jeszcze lepiej. No i oczywiście najważniejsze będą uszy. Trzeba samemu Zdecydować, czy już skończyliście, czy już to brzmi dobrze, czy więcej nie możecie zrobić. Czyli najlepiej jest mieć po prostu założenie dotyczące ostatecznego brzmienia miksu już przed rozpoczęciem miksu. Więc jeżeli osiągnie się te cele i założenia, to znaczy, że jest to skończone i jeżeli twierdzicie, że więcej nie możecie zrobić, no to nie możecie, przechodzicie do masteringu. Oczywiście można posiłkować się wtyczkami monitorującymi, na przykład wykresem częstotliwości, pomiarem obrazu stereo, czy pomiarem zakresu dynamiki. O tych wszystkich wtyczkach wspominałem wcześniej w kursie i wyjaśniłem ich działanie, jak powinny być, jakie powinny mieć wartości, żeby to było wszystko w jak najlepszym wydaniu. Lepiej jest miksować z myślą o tym, że to będzie masteringowane, czy raczej starać się, by po miksie mój utwór był jak najbliższy ostatecznej formy. Oczywiście, że zawsze trzeba miksować z myślą o masteringu, ale to nie znaczy, że można odpuścić miks i zrobić go byle jak z myślą o tym, że poprawi się wszystko w masteringu. Nie, w żadnym wypadku. Miks powinien być zrobiony jak najlepiej. Jak najlepiej się po prostu go da zrobić. Nie myśleć o tym, że mastering zatuszuje wszystkie błędy miksu. Nie. Jeżeli źle jest zmiksowane, to nie zabrzmi to lepiej po masteringu. Także zawsze miks musi być najlepszy, jaki jest tylko możliwy, bo mastering jest tylko wisienką na torcie. No i to rodzi kolejne pytanie. Jeśli uważam, że mój miks brzmi już bardzo dobrze, ale będę chciał go jeszcze wycałować masteringiem, to powinien plik wyjściowy przyciszyć tak, jak polecasz, czy wtedy pracować na tym, co już mam? Najlepiej, żeby nagranie miało minimum trzy decybele zapasu dynamiki. Także zawsze spokojnie można ściszyć to nagranie, zsuwając wszystkie suwaki miksera o kilka decybeli w dół. I to, że nagranie będzie cichsze po wyjściu, nie znaczy, że w masteringu nie będzie można go zgłośnić, bo to nie ma żadnego znaczenia. Lepiej jest mieć większy zapas dynamiki i swobodniej pracować na etapie masteringu. Czy da się obejść proces masteringu i brzmieć profesjonalnie? Czy porządna robota w miksie i dopieszczenie szczegółów na jego etapie może sprawić, że mastering nie będzie konieczny? Mastering zawsze będzie konieczny, tylko w zależności od tego, jak miks jest wykonany. Jeżeli miks jest rzeczywiście idealnie wykonany, to mastering będzie minimalny, na przykład tylko zwiększenie głośności, dithering czy przystosowanie go do nośnika, do płyty C D, M P trzy czy do streamingu. Natomiast jeżeli miks jest gorszy, no to trzeba podjąć więcej czynności na etapie masteringu, żeby on zabrzmiał lepiej. Także nie ma jednej drogi, jak ominąć mastering, bo nie omijamy go, bo to jest jeden z etapów produkcji muzyki, tworzenia muzyki, powstawania i dystrybucji. Ale zawsze staramy się zrobić jak najlepszy miks, tak żeby najmniej czynności było do podjęcia na etapie masteringu. W jakim programie można wykonywać mastering? Tak naprawdę można robić to w każdym D A W i to już od Was zależy, z czego skorzystacie, nie ma to większego znaczenia. Oczywiście istnieją do tego specjalne programy, takie jak Sequoia czy Wavelab, no ale nie musicie z nich korzystać. One tak naprawdę głównie wykorzystywane są w profesjonalnych studiach nagrań. W domu w zupełności wystarczy zwykły D A W i nieważne, czy to będzie F L Studio, Ableton, Logic Pro, Cubase.
To już od Was zależy, z czego skorzystacie. Ważne jest też to, żeby mieć dostęp do dobrych wtyczek. One pozwalają uzyskać lepszy mastering, ale oczywiście nie wyklucza to, że darmowe wtyczki i te, które znajdują się w D A W, nie pozwolą uzyskać dobrze brzmiącego masteru. Możecie też oczywiście korzystać z darmowych programów takich jak Audacity, a nawet w najnowszym Ozonie od iZotope jest opcja włączenia go jako oddzielną aplikację i załadowanie tam pliku audio i wykonywanie masteringu już od razu w Ozone. Oczywiście, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat masteringu, to już pierwszego grudnia premiera kursu. Do zobaczenia, cześć!